Budynek.
Uwaga na snajpera.
No, snajper właśnie.
A nie, to inżynier z... O chuj, dobra. Co tam padacie, tak? A, nie jesteśmy w budynku. Idę tam... Okej.
Snajper też tam jest.
Chodź do budynku?
Dobra. Będziemy się powoli przesuwać o jeden budynek dalej. Spróbujmy podejść tutaj. Chodźmy, chodźmy razem.
Granat poszedł?
Chodźmy razem, chodźmy razem.
Ja bym biegł pod schodami, nie?
Podniesie ktoś, czy...
Prawą stroną.
O, uwaga, magmiarze.
Wejdźcie tam właśnie od tyłu, spróbujcie.
Kurwa.
Dobra, weź.
Uważajcie, bo
Asfalt po dachu biega.
Nie ma świeczki. A jest. Sorry.
magmiarze.
Zaraz jej nie będzie.
Jakieś najdy do góry tam na nich? Czy nie mamy?
Nie. Trzeba poczekać na resztę.
Tylko res.
Wiaki? Nie mamy tych pąków?
Stawiam świeczkę. O kurwa.
Kurwa, jak zabiję karę.
O, na plecach są.
A możemy wchodzić do góry. Go, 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 go. No, dobra. Okej, i na, możemy na od razu przechodzić. Bo chyba teraz jest... Jest chwila momentu teraz, to musimy wbiec.
Tak, a jest puste.
No to go, go, na.
O, są tam na schodach. Po prawej stronie.
Oj, jest.
C4 na schodach.
Kurwa! To wstanę to C4 mnie.
Chodźcie, chodźcie razem na. Chodźcie. Zgrupujmy się, bo tak splitnięci jesteśmy trochę.